Kolega ze Słowacji bardzo poprosił mnie, żeby mu coś takiego przywiózł z Polski. Bardzo ciekawy model, MultiDot H D trzydzieści sześć. Wygląda na duży, a jest bardzo, bardzo lekki, w ogóle absurdalnie lekki. MultiDot. Dlaczego? Dlatego, że kropek jest więcej niż jedna. Kolimator typu zamkniętego, e, wobec czego jest o wiele bardziej odporny na, na przykład na warunki atmosferyczne, czy padający tak jak teraz deszcz. Tutaj mamy zintegrowany montaż na szynę Picatinny, co sprawia, że nie trzeba dodatkowo dokupować montażu, bo jest on tu zintegrowany. No świetna rzecz. No ale jak ktoś ma na przykład montaż w systemie, tak jak ja w laserowskim, no to niestety już nic na to nie poradzi. Słuchajcie, no ten kolimator ma mega duże pole widzenia, ogromną tą szybę po prostu, ona jest naprawdę bardzo duża, wydaje mi się, że jest większa niż nawet w takich bardzo mocno markowych sprzętach. No i ma tą regulację, e, kropeczki od malutkiej do bardzo, bardzo dużej, w zależności pewnie od dystansu, na który używamy. Zobaczcie, jak potężna kropka i cyk, cyk, cyk i mamy maleńką kropeczkę. MultiDot H D trzydzieści sześć dla kogoś, kto ma szynę Picatinny.